It works on a psychological level by helping to almost instantly eliminate the cravings, so you simply don't want to reach for a cigarette anymore.
Zjawisko głodu nikotynowego. Pacjent przestaje sięgać po papierosa. Po trzecie, na poziomie emocjonalnym pomaga pacjentowi zrelaksować się, uspokoić, daje mu poczucie bezpieczeństwa.
Third, it works on the emotional level by helping you to stay calm, relaxed, and satisfied.
Pacjent nie potrzebuje już palić po to, aby się uspokoić.
So you don't need a smoke to calm your nerves.
A więc Smoke Away pozwala organizmowi oczyścić się z nikotyny, pomaga zlikwidować głód nikotynowy i pozwala zrelaksować się, uspokoić i zyskać poczucie bezpieczeństwa.
So Smoke Away helps your body cleanse itself of nicotine. It helps to eliminate your craving for nicotine, and it helps you stay relaxed, calm, and satisfied while you're quitting.
Dokładnie, obejmuje wszystkie aspekty uzależnienia nikotynowego i dlatego jest tak skuteczny.
Exactly. It covers everything, and that's why it is so effective.
I feel great. Since I quit smoking using Smoke Away, I can walk, I can run, I can play with my 16-month-old niece.
Czuję się świetnie. Od czasu, gdy stosując Smoke Away rzuciłam palenie, mogę spacerować, bawić się i biegać z moją półtoraroczną siostrzenicą.
I wake up in the morning, I can breathe, I'm not congested.
Budzę się rano, mogę lekko oddychać, nie mam zatkanych dróg oddechowych.
The best part about quitting smoking with Smoke Away is that it's easy.
Najważniejsze w kuracji Smoke Away jest to, że jest łatwa.
Now, doctor, what's the difference between Smoke Away and some of the other stop smoking products?
Panie doktorze, czym różni się kuracja Smoke Away od innych środków pomagających rzucić palenie?
Smoke Away has virtually nothing in common with those products.
Po pierwsze, Smoke Away nie ma z nimi nic wspólnego. Ten środek można kupić jedynie na receptę, a jego rzeczywiste przeznaczenie to zwalczanie ciężkich depresji.
This product, for instance, is only available with a prescription from your doctor, and its primary use is to treat moderate to severe depression.
Wow. Well, what about the nicotine patches and the nicotine gum?
A co pan powie o takich środkach jak zawierające nikotynę gumy do żucia? Ich podstawowe działanie polega na dostarczaniu do organizmu nikotyny w stanie czystym.
Basically, what both of these products do is release regular, ongoing doses of nicotine into your bloodstream.
A kiedy w krwiobiegu znajduje się wysokie stężenie nikotyny, zwiększa się ryzyko wylewu lub niebezpiecznego wzrostu ciśnienia.
And when you have nicotine in your blood, no matter how it gets there, you have an increased risk of stroke or high blood pressure or nicotine gum, you could be at risk of a serious nicotine overdose.
Może również wystąpić zjawisko poważnego zatrucia nikotynowego. Naprawdę?
Really?
Może to pani przeczytać w ostrzeżeniu, które znajduje się na każdym opakowaniu tego typu środka.
Absolutely. It says so right here in the warning you get with each package.
Otóż standardowe środki odzwyczajające opierają swoje działanie na ciągłym dostarczaniu organizmowi czystej nikotyny.
From a medical standpoint, that's one of the big benefits of Smoke Away. These patches and gums put nicotine into your body.
Smoke Away przeciwnie, z punktu widzenia medycyny jest to jedynie słuszne.
Smoke Away doesn't. And remember, Smoke Away addresses all levels of the addiction: physical, psychological, and the emotional.
Smoke Away działa na wszystkich trzech poziomach uzależnienia: fizjologicznym, psychicznym i emocjonalnym. I pamiętajmy, inne środki są bardzo drogie.
And these products are expensive.
A więc palacze odwagi, Smoke Away to wasza szansa na zdrowe i długie życie. Smoke Away zwalcza nałóg palenia na trzech poziomach. Pierwszy ze składników kuracji to Formuła 1, środek, dzięki któremu możliwa jest detoksykacja organizmu. Drugi to homeopatyczny suplement likwidujący głód nikotynowy. Dzięki niemu nie chce ci się sięgać po papierosa. Trzeci to Formuła 2, specyfik odżywiający twój organizm, pomagający przedłużyć i wzmocnić efekt detoksykacji organizmu. Smoke Away pozwoli ci szybko, łatwo i skutecznie rzucić palenie w 7 dni.
I feel wonderful.
Czuję się cudownie, czuję się świetnie.
I feel great.
Moje ubranie, mój oddech nie cuchną już papierosami.
I no longer have the smell of smoke on my clothing or my breath.
Przestałem wreszcie szkodzić samemu sobie, mojej rodzinie i przyjaciołom.
I am no longer harming myself or my family or my friends.
Smoke Away bez żadnych skutków ubocznych. Rzucisz palenie w 7 dni. Smoke Away za jedyne 299 zł 90 groszy lub na dogodne raty tylko 33 zł 92 grosze miesięcznie. Rzuć palenie bez stresu i wyrzeczeń w 7 dni. Smoke Away pomógł już tysiącom ludzi, pomoże i tobie. Zamów. Zadzwoń 022 51 25 312. Powerbank 4 w 1. Ładowarka, latarka, dioda LED, lampka nocna. Tylko 199 zł. www.emarket.pl.
Świat perwersyjnego seksu wciąga i niszczy. Prywatne śledztwo zdesperowanego policjanta doprowadza go na skraj przepaści.
Nie musiałem go zabijać. Pański brat po prostu zginął, poszukując superorgazmu.
Dolph Lundgren w kręgu mrocznych pragnień. Niebezpieczny związek dzisiaj o 20:30.
Teraz kupując dekoder cyfrowego Polsatu, nareszcie masz wybór. Dzięki naszej nowej ofercie ty decydujesz. Płacisz abonament i masz dostęp do atrakcyjnej oferty cyfrowego Polsatu lub nie płacisz i nadal oglądasz bezpłatne kanały cyfrowe. Nareszcie masz wybór. Uwaga! Specjalna oferta w cenie abonament na 6 miesięcy. Zadzwoń i zamów lub odwiedź punkty oznaczone znakiem Cyfrowy Polsat.
Słyszałem, że w Kolumbii rozlewają hop-kole. Sprawdźcie to.
To nieprawda, że w Kolumbii rozlewa się hop-kole.
Sklepy sieci Biedronka codziennie sprzedają tysiące ton produktów. Dlatego Biedronka oferuje tak dobrą jakość za tak niskie ceny.
Nektarynka w koszyku 1 kg 2,99. Kuleczki śniadaniowe Hopki 500 gramów tylko 3,55. Lody waniliowo-truskawkowo-orzechowe 2 litry jedynie 3,99.
Biedronka zaprasza do ponad 600 sklepów.
Czerwone wino. Sok. Kawa. Nowy Vanish Oxy Action Spray do dywanów i tapicerki całkowicie usuwa trudne plamy. Piana z aktywnym tlenem wnika w głąb tkaniny i natychmiast zaczyna działać. Po paru minutach zbierz pianę suchą ściereczką i popatrz, plama po kawie zniknęła. Plama z soku szpeci twoją kanapę? Po prostu spryskaj plamę i zobacz, jak znika na twoich oczach. Nowy Vanish Oxy Action Spray do dywanów i tapicerki całkowicie usuwa trudne plamy.
Nowy pop, jedna stawka do wszystkich sieci. Minuta 80 groszy, SMS 20 groszy. Proste.
Fajnie.
Oni mogą więcej. Ty też tak możesz. Już wkrótce się przekonasz. Tak, tak.
Szukasz świeżych doznań?
Tak, dlatego wybrałam nowy antyperspirant Fadry Plus Extra. Zapewnia mi świeżość przez 24 godziny.
Plus skuteczną ochronę przed poceniem się. Sprawdza się nawet w ekstremalnych sytuacjach. Fa. Teraz mogę wszystko.
Satysfakcja gwarantowana. Szczegóły na opakowaniach.
150 metrów do mety i prowadzi Mlangeni. Dogania go Alfonso. Tuż za nim jest Zolani. Który z nich ustanowi nowy rekord? Czy ktoś dogoni Mlangeniego? O, być może tak! Czy to nasz kamerzysta? Tak, to on! Dogania lidera! Przez cały wyścig biegnie z kamerą na ramieniu. To nieprawdopodobne! Mlangeni zdobywa złoto dla kamerzysty. Chwała zwycięzcy!
Powerade Gold Medal w złotej butelce tylko w limitowanej serii. Padłeś, powstań. Powerade.
Czerwone wino. Sok. Kawa. Nowy Vanish Oxy Action Spray do dywanów i tapicerki całkowicie usuwa trudne plamy. Piana z aktywnym tlenem wnika w głąb tkaniny i natychmiast zaczyna działać. Po paru minutach zbierz pianę suchą ściereczką i popatrz, plama po kawie zniknęła. Plama z soku szpeci twoją kanapę? Po prostu spryskaj plamę i zobacz, jak znika na twoich oczach. Nowy Vanish Oxy Action Spray do dywanów i tapicerki całkowicie usuwa trudne plamy.
Nowy POP, jedna stawka do wszystkich sieci. Minuta 80 groszy, SMS 20 groszy. Proste.
Fajnie.
W dzisiejszym świecie na samotną kobietę czeka wiele zasadzek. Nigdy nie wiesz, co akurat czai się za rogiem. Jednak grunt to nie tracić głowy. W końcu takie wyzwanie może okazać się całkiem pociągające. Najważniejszy jest element zaskoczenia. Później idzie już lekko. A nie mówiłam? Wiecie, co mam na myśli? Ta sylwetka, ten smak. Nazwijmy to tajemnicą półkalorii. Coca-Cola Light, sylwetka ze smakiem.
Przykro mi, nie będziesz mi
Poznajcie się. Ola będzie z nami pracować.
Cześć, jestem Michał. Co za fryzura? Przegrałaś jakiś zakład?
Słucham?
Jak to ma cokolwiek działać, jeśli przychodzą tu z takimi włosami?
Lekka obsesja na punkcie odstających kosmyków. Nowy Sunsilk Satin Proteins. I twoje włosy pozostaną proste przez cały dzień. Sunsilk, ten fioletowy.
Czy jesteś pewna, że właściwie dbasz o skórę twojego maleństwa? Nivea Baby to jedyne kosmetyki do pielęgnacji niemowląt polecane przez Instytut Matki i Dziecka.
A mówił, że wpadną tylko na sekundę.
Nowy POP. Naliczanie sekundowe od pierwszej sekundy do wszystkich sieci.
Fajnie.
Cześć, mamo.
Widziałam cię w telewizji. Świetny kolor.
<laughs> Intensywny, prawda?
Zniszczysz włosy.
Mamo, używam nowej farby Garnier Color Naturals z olejkiem z oliwek. Włosy lśnią, siwych nie ma, są miękkie, o niebo lepsze niż po tej twojej farbie.
Znowu skomplikowana i droga farba.
Łatwo się nakłada i jest niedroga, tak jak twoja. Garnier Color Naturals. Przekonaj się sama.
Garnier.
Nigdy nie wiesz, kiedy będziesz potrzebował świeżego oddechu. Dlatego gumę do żucia Winterfresh powinieneś mieć zawsze przy sobie. Winterfresh. Mroźna świeżość oddechu na długi czas.
W nowym Naj wielka gra o Fiata Pandę Olimpiki 100 tysięcy złotych. Oraz hit na DVD Słodka zemsta, komedia sensacyjna z Sylwestrem Stallone w roli ochroniarza zakochanego w córce mafioza. Możesz też kupić Naj bez filmu po niższej cenie. Już nie musisz szorować skóry, aby dogłębnie ją oczyścić. Nowy, łagodny, antybakteryjny krem Garnier Czysta Skóra. Dogłębnie odblokowuje pory. Dzięki kremowej konsystencji z ekstraktem z ogórka oczyszcza wrażliwą skórę, nie podrażniając jej. Oczyszczający krem Garnier Czysta Skóra. Bezlitosny dla porów, łagodny dla skóry.
Garnier.
Chcesz optymalnego efektu? Działaj potrójnie. Oczyszczaj, tonizuj, nawilżaj. Stosuj kompletny program pielęgnacyjny Garnier Czysta Skóra.
Rewolucję w goleniu przedstawia Veet. Teraz możesz golić się bez ostrzy. Nowy zestaw Veet Razera. Maszynka bez ostrza i 3-minutowy żel krem. Zapomnisz o zacięciach, wysuszonej skórze i włoskach. Skóra zostanie gładka 2 razy dłużej niż po tradycyjnym goleniu. Gdyby każde uczucie mogło trwać tak długo. Na dni urody Veet zapraszamy do Hal Selgros.
Brawo. Tak.